Biżuteria najlepszym upominkiem na Dzień Kobiet. Z okazji Święta Pań w sklepie Jubiler Monika wyroby ze złota dostaniesz z 30% rabatem, a biżuterię srebrną za połowę ceny. Dla nowożeńców obrączki ślubne 30% taniej już od 590 zł za parę. A kupując dwa produkty marki Pandora, trzeci otrzymasz gratis. Jubiler Monika w galerii Carrefour Kalisz. Zapraszamy.
Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek.
Mega promocja. Kostka, klinkier oraz setki innych produktów z rabatem nawet do 80%. Przyjdź, naprawdę warto.
Materiały budowlane Wesołek, numer 1 w Wielkopolsce.
Wiosenna promocja na napełnianie i serwisowanie klimatyzacji samochodowej. W warsztacie samochodowym Klimaszewscy przy ulicy Obozowej 2 nabijanie klimatyzacji wykonujemy już od 100 zł, a czyszczenie i ozonowanie instalacji dokonujemy gratis. Zakład serwisuje i napełnia klimatyzację w autach osobowych, dostawczych i ciężarowych. Warsztat zajmuje się też mechaniką samochodową, elektryką, praniem tapicerki, wymianą opon. Znajdziesz nas przy Obozowej 2. Zadzwoń i umów się na wizytę. 577 306 101.
Wielka wyprzedaż samochodów z rocznika 2018 w salonie Nissan Polody w Kaliszu. Zyskaj nawet 16 tysięcy złotych. Oferta Nissana to auta osobowe, w tym rewelacyjny crossover Qashqai, samochody użytkowe oraz elektryczne w wyjątkowych cenach. Dopasuj model dla siebie i odjedź nowym Nissanem z salonu. Zapewniamy również autoryzowany serwis gwarancyjny i pogwarancyjny. Serdecznie zapraszamy. Nissan Polody Kalisz, ulica Złota 60, dojazd od ulicy Piłsudskiego i Alei Wojska Polskiego.
Dzień dobry, jest piątek, Agnieszka Walczak. Zapraszam na magazyn miejski. Zaczniemy go skrótem najważniejszych informacji. Pierwszy krok w rewitalizacji zdegradowanych dzielnic Podgórza i Jabłkowskiego.
No tutaj co by trzeba było zrobić? Odświeżyć te budynki przede wszystkim, bo to straszy.
Jak być zdrowym, czyli nauka odpowiedniego żywienia. Nowy program w kaliskich szkołach.
Gdzieś te elementy zaczynają się pojawiać w naszym żywieniu. No ale to oczywiście potrzeba czasu, to jest proces. I ja wiem, że to ziarenko zasiane dzisiaj na pewno będzie gdzieś się przypominało i na pewno będą te dzieci pamiętały też w przyszłości, dlaczego tak mają jeść, a nie inaczej.
Docenili nas nasza redakcja z trzema wyróżnieniami w SGL Local Press.
Po raz pierwszy braliśmy udział w takim konkursie. Do tej pory tutaj zdawaliśmy się na ocenę najważniejszą, czyli naszych czytelników i telewidzów.
Zapraszam na szczegóły. Te ulice nie cieszą się dobrą sławą. Podgórze Jabłkowskiego to najbardziej zdegradowane obszary Kalisza. Władze miasta wykonały właśnie pierwszy krok w stronę odnowienia ich wyglądu i rozwiązania występujących tam problemów społecznych. Podczas ostatniej sesji Rada Miasta Kalisza podjęła uchwałę w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu rewitalizacji Jabłkowskiego w Podgórze w Kaliszu.
Proszę się uśmiechnąć. No, o właśnie. Najładniejsza sąsiadka będzie w telewizji, proszę bardzo.
Daruś! Daruś!
Co?
A PiS?
A ja?
Jareczek?
Każdy kaliszanin wie, że na ulicach Podgórza Jabłkowskiego panuje, w cudzysłowie, specyficzny klimat. Teren charakteryzuje się największą skalą ubóstwa spośród wszystkich obejmujących obszar rewitalizacji. Na tym terenie zarejestrowana jest najmniejsza liczba podmiotów gospodarczych w przeliczeniu na 1000 mieszkańców.
No tutaj co by trzeba było zrobić? Odświeżyć te budynki przede wszystkim, bo to straszy. Chociaż tu nikt nie chodzi. A co jeszcze? No co jeszcze tu? Chociaż to przejście tutaj, czy po prostu, no żeby odnowić te budynki, żeby to wyglądało. Pielgrzymki tu nie chodzą, ale jak to wygląda inaczej, jeżeli patrząc jako mieszkaniec tego miasta i urodziłem się tu 68 lat temu, no także, że wszystko przyjemniej się patrzy.
A mieszkańcy jacy tutaj mieszkają?
No.
Bo niestety ta okolica trochę słynie z takiej złej sławy.
Wiadomo, wiadomo.
Jak tu można tych mieszkańców jakoś pobudzić do lepszych zmian?
No co im można zmienić? Pracę im dać i zmusić ich do pracy. Bo ja tam przerobiłem już 50 lat w swoim zawodzie i troszeczkę nie było możliwości, żeby nie pracować. Kiedyś ścigano nygusów, a teraz nie ma pracy. No i jest, podobno jest, jak się komuś chce pracować, to pracuje.
Występują tutaj również znaczne problemy środowiskowe. Odnotowuje się jeden z najwyższych wskaźników liczby pojemników na popiół, co wskazuje na dużą liczbę mieszkań stosujących ogrzewanie paliwami stałymi. Stan techniczny zabudowy w rejonie ulicy Jabłkowskiego Podgórza jest najgorszy spośród wszystkich badanych terenów obejmujących w Kaliszu obszar rewitalizacji.
Zabudowa jest dosyć wiekowa. Tam większość budynków powstała przed 1945 rokiem, a więc one w większości są w bardzo złym stanie technicznym. Kolejnym problemem, jaki występuje tutaj na tej ulicy, jest również fakt, że bardzo dużo nieruchomości ma tam nieuregulowany stan prawny. W związku z tym miasto nie ma też możliwości takiej formalnej ingerencji w te obiekty.
Właściciele takich budynków nie są znani, a obiekty mają wielu nieustalonych dokładnie spadkobierców. Dlatego ustawa o rewitalizacji daje miastu instrumenty, by na dogodnych warunkach przejąć te nieruchomości. W miejscowym planie rewitalizacji można dość szczegółowo określić, jak mają wyglądać docelowo budynki, ulice, przestrzenie publiczne czy nowe tereny zielone.
Na pewno chcielibyśmy uporządkować ten teren. Tak jak mówię, przede wszystkim stan tych kamienic jest bardzo, bardzo zły. No, brakuje też tam zieleni. Te podwórka, które tam są, one też wymagają bardzo dużej interwencji.
Miasto w tym zakresie będzie współpracować z Wydziałem Architektury Politechniki Poznańskiej. Działania inwentaryzacyjne zaplanowane są na przełom kwietnia i maja. Miasto będzie też dążyć do tego, aby do obszaru Jabłkowskiego Podgórza doprowadzić miejską sieć ciepłowniczą. Równolegle do przygotowania miejscowego planu rewitalizacji na Podgórzu będą prowadzone działania społeczne. W ramach projektu Kurs na rewitalizację powstanie Dom Sąsiedzki, miejsce do integracji i przestrzeń do różnorodnych działań aktywizujących mieszkańców Podgórza.
Na pewno będziemy reagować tutaj na wszystkie potrzeby mieszkańców. Jeżeli będą potrzebne jakiegoś typu porady, takie porady też będzie można tam uzyskać. No, w konkretnych dniach, w konkretnych godzinach to wszystko będzie zależało od potrzeb mieszkańców. Będą organizowane na pewno różnego rodzaju zajęcia, spotkania. Chcemy, żeby to było takie miejsce, gdzie każdy z mieszkańców może przyjść, może czuć się no, dosyć swobodnie, no, tak żeby się po prostu, chcielibyśmy, żeby tam była taka domowa atmosfera.
Warto podkreślić, że miejscowy plan rewitalizacji Jabłkowskiego Podgórza będzie pierwszym tego typu planem w Wielkopolsce i jednym z pierwszych w Polsce.
Wśród 551 zgłoszonych prac aż 3 materiały dziennikarzy portalu faktykaliskie.pl i magazynu miejskiego znalazły się w ścisłym gronie nominowanych do nagrody głównej. I choć statuetki nie udało nam się zdobyć, to wyróżnienia dla naszych trojga reporterów są sporym zaszczytem. Tym bardziej, że to nasz debiut w konkursie dla mediów lokalnych SGL Local Press. Gala finałowa odbyła się w czwartek w Zamku Królewskim w Warszawie.
Konkurs SGL Local Press ogłaszany jest nieprzerwanie od 11 lat. O nagrody w licznych kategoriach dziennikarskich i fotograficznych ubiegają się dziennikarze prasy lokalnej oraz portali lokalnych bez względu na przynależność do Stowarzyszenia Gazet Lokalnych, głównego organizatora konkursu. Nasza redakcja wysłała na konkurs kilkanaście materiałów, które zgodnie z regulaminem ukazały się w 2018 roku. Stowarzyszenie otrzymało 551 prac w 8 kategoriach. Jury złożone z dziennikarzy i wydawców mediów ogólnopolskich oraz regionalnych z dużym dorobkiem zawodowym w każdej kategorii wyłoniło 7 najlepszych materiałów. Nasza redakcja otrzymała aż 3 nominacje w kategorii wideo. Agnieszka Gierz za materiał Czy jesteśmy otwarci na niepełnosprawnych?
Marcin Spętany za materiał Urzędniczy absurd czy twarde prawo. I Robert Kuciński za materiał Kawa we własnym kubku.
Mam kubek i nie zawaham się go użyć.
Materiały nadesłane do kategorii wideo oceniała Marzanna Zielińska, reporterka społeczna Faktów TVN, dyrektor łódzkiego ośrodka TVN. Każdy z tych materiałów nadaje się pod względem jakości i tematyki do emisji w czołowych stacjach telewizyjnych. Gratuluję autorom świetnego warsztatu, mówiła podczas wręczania nominacji Marzanna Zielińska. Niestety, nagroda główna nie trafiła w nasze ręce, ale swój debiut w SGL Local Press i tak zaliczamy do bardzo udanych.
Po raz pierwszy braliśmy udział w takim konkursie. Do tej pory tutaj zdawaliśmy się na ocenę najważniejszą, czyli naszych czytelników i telewidzów. I tu warto wspomnieć, że osiągnęliśmy rekord, jeśli chodzi o portal Fakty Kaliskie, bo miesięcznie czytelnicy wchodzą na nasze strony ponad 7 milionów razy i to jest właśnie ta ocena najważniejsza, którą jury konkursu Local Press 2018 potwierdziło właśnie trzema nominacjami. Zgłoszeń było ponad 500. W tej kategorii było nominacji 7, a 3 nasze z Kalisza, troje naszych reporterów. I tutaj oczywiście trzeba podziękować całej załodze, całej redakcji, bo przecież szczególnie ta praca telewizyjna to jest praca zespołowa i każdy w każdym z tych nominowanych materiałów, każdy z nas miał jakąś swoją cegiełkę, do tego się dołożył, także dziękuję.
Dziękujemy również bohaterom naszych nominowanych materiałów za zaufanie i otwartość, a wyróżnienia dały nam przede wszystkim jeszcze więcej energii i zapału w naszej dziennikarskiej działalności.
Agnieszce, Marcinowi i Robertowi gratuluję. Dlaczego chipsy warto zamienić na owoce, szybkie przekąski na regularne posiłki, a godziny z telefonem w ręce na kilka minut ruchu każdego dnia? Pewnie odpowiedź jest na każdy, ale wcielenie tych zasad w życie już takie proste nie jest. I niesie fatalne konsekwencje: otyłość, choroby, szybsze starzenie. Im wcześniej świadomie zaczniemy myśleć o naszej diecie, tym większe szanse, że jej zasady wcielimy w życie. Dlatego kaliscy nastolatkowie dzięki nowemu programowi edukacyjnemu finansowanemu przez miasto uczą się zdrowego odżywiania.
Zawsze mam do szkoły kanapkę na przykład z sałatą czy z pomidorem.
Raczej się staram po prostu ograniczyć słodycze i jakieś chipsy czy coś w tym stylu.
Owoce, warzywa i niektóre można takiego batonika na podwieczorek i kanapki.
Niby nic trudnego, bo przecież o zdrowym odżywianiu wiemy chyba wszystko. 5 posiłków dziennie, w nich dominować powinny warzywa i owoce, węglowodany złożone i białko. Do tego 2 litry płynów, najlepiej wody i do tego ruch, który w zaktualizowanej piramidzie odżywiania pojawił się u jej podstaw. Jednak często te proste zasady łamiemy, a raczej większość z nas ma we krwi zamienianie spaceru na siedzenie przed telewizorem, a zdrowy posiłek na gotowe danie i do tego przekąski.
To jest taki półobiad, można powiedzieć.
To taka przekąska, nie? To jest taka ogółem Jakieś płatki, nie wiem, ja najbardziej lubię w sumie na śniadanie jakieś, nie wiem, kanapkę zjeść.
Albo płatki.
No.
Ja też mówiłem.
A to taka przekąska bardziej.
Łatwiej, szybciej, smaczniej i z każdej strony jesteśmy zachęcani, by w naszej diecie znalazło się wszystko to, co niezdrowe i przy okazji szybko uzależnia.
Nasza głowa mówi co innego. Jesteśmy stymulowani reklamami. Społecznie niestety jest dość dużo tych dostępnych różnych środków, które na co dzień idziemy do sklepu, wszystko możemy sobie kupić. Kolory nas wabią i rzeczywiście ta realizacja jest troszeczkę bardziej trudniejsza.
A to najkrótsza droga do chorób, dlatego od marca kaliscy uczniowie uczą się zasad zdrowego odżywiania. Taki dwugodzinny kurs przejdą wszyscy pięcioklasiści. Spotkania z dietetykiem możliwe są dzięki projektowi Stowarzyszenia Przyjaciół Dzieci i Młodzieży z Cukrzycą wspartego kwotą 10 tysięcy złotych w ramach miejskich małych grantów.
Dobry, zdrowy styl życia, a na to składa się i prawidłowe odżywianie, i odpowiednia aktywność fizyczna, wpływa na kondycję psychofizyczną. Jest takie powiedzenie: w zdrowym ciele zdrowy duch. Jeśli zadbamy o ciało, to i nasza głowa w tym czasie lepiej pracuje i pracujemy na tę kondycję zdrowotną w tej chwili i również na przyszłość, bo nadwaga i otyłość w przyszłości będą generować powikłania, tego rodzaju powikłania jak cukrzyca typu 2, jak wszelkie schorzenia układu sercowo-naczyniowego czy zaburzenia gospodarki tłuszczowej, zaburzenia metaboliczne.
Lekcje zdrowego odżywiania przeszli już m.in. uczniowie ze szkoły podstawowej nr 16. Zajęcia to teoria połączona z praktyką, rozmowy o tym, co dobrego dla naszego zdrowia, ale też samodzielne tworzenie menu i planowanie posiłków.
Ile posiłków zjadać, jakie one powinny być skomponowane, komponujemy je razem, uczniowie głosują, jakie śniadanie będzie lepsze, dlaczego, dzięki wiedzy, która jest na początku zajęć. I te zajęcia pomagają im spojrzeć tak z różnych stron, dzięki czemu na koniec pytamy, jaki wybór wy dokonacie. I polecam taką jedną rzecz sobie przygotować po zajęciach, co ja zmienię w swoim żywieniu, chociaż jedną rzecz, żeby te zajęcia rzeczywiście miały efekt.
W piątej klasie już mają wcale nie małą wiedzę na temat potrzeb swojego organizmu, na temat funkcjonowania organizmu i mają już sporą świadomość i mogą świadomie spojrzeć na to, co jedzą. Poza tym te dzieci chcą też wiedzieć, dlaczego na przykład nie należy jeść tego, czy jeść to w mniejszych ilościach. Nie, że oni tylko to przyjmują, tylko oczekują odpowiedzi, dlaczego.
I takiej mają też szukać seniorzy. Elżbieta Dębska planuje w przyszłym roku zrobić podobne warsztaty dla dziadków, którzy bardzo często uważają, że małe grzeszki żywieniowe to nic strasznego i najczęściej sprawiają, że to, co powinno być odstępstwem, staje się regułą.
Nie tylko receptura się liczy, do wypieków trzeba mieć serce. Dziś piekarze i cukiernicy obchodzą swoje święto.
Chleb wypiekany jest przez ludzi od ponad 12 tysięcy lat. 15 marca to dzień świętego Klemensa Hofbauera, który jest patronem piekarzy. Sam wyuczył się fachu piekarza i wykonując ten zawód u braci Norbertanów opłacał swoją naukę w gimnazjum. Dziś świętują zarówno piekarze, jak i cukiernicy. Dzięki ich fachowi i ciężkiej pracy każdego dnia możemy kupić i zjeść smaczne pieczywo. Zakwas od lat przygotowywano w ten sam sposób. Odpowiednią ilość mąki mieszano z wodą, stawiało w cieple i czekano na fermentację. W dzisiejszych czasach trudno o chleb na prawdziwym zakwasie, ale zdarzają się na szczęście wyjątki. Jesteśmy w kaliskiej piekarni z tradycjami. Skąd się wziął pomysł?
Ten pomysł, marzenie o założeniu piekarni dojrzewał u nas bardzo długo. Gdzieś nasi mężowie, gdzieś ten pomysł wypłynął od nich, chociaż ja z mężem technologię żywności kończyłam we Wrocławiu i ja już idąc do liceum Masnyka o profilu biologiczno-chemicznym, ja już wiedziałam, że na technologię żywności pójdę. Już w tym wieku jakimś cudem.
Czy istnieje jakaś idealna receptura na najlepszy chleb?
No wszystkie mamy idealne. <laughs> W naszej piekarni do wszystkich receptur dochodziliśmy metodą prób i błędów. Z naszym wspaniałym technologiem, takim zaprzyjaźnionym kolegą Karolem, pozdrawiam go serdecznie. I po prostu metodą prób i błędów, bo czynników, które wpływają na chleb naturalny, jest naprawdę wiele. Od wilgotności na zewnątrz, temperatury, no naprawdę jakości ziarna. To jest bardzo ważne, bo zamawiamy mąkę, kupujemy jedynie tylko mąkę niestandaryzowaną.
Piekarz to nie zawód, piekarz to artysta. Nie tylko receptura się liczy. Do wypieków trzeba mieć serce. Panie Andrzeju, a pan co teraz tutaj przygotowuje? Proszę nam powiedzieć.
Bułki staropolskie.
Bułki staropolskie.
Tak.
A jak długo to ciasto musiało tutaj być przygotowywane?
No tutaj na stole jak karuję do tego, to z 10 minut.
Tylko 10 minut, tak?
No teraz na gaz z 15 minut i do pieca pójdzie.
Aha, i jak długo się piecą i pieką? Jak długo muszą siedzieć w piecu?
Z 15 minut niedługo.
Panie Emilu, a pan teraz przygotowuje bułki ze szpinakiem?
Tak, i z cebulką.
I z cebulką, pyszne.
Tak jest.
Na pewno będą kaliszanom smakowały. Ile dziennie takich bułek pan ukręci?
Ło, ja wiem.
Z kilkaset?
No z 300, 400 będzie.
Sztuką jest dobrać odpowiednie proporcje tak, żeby wszystkie składniki dobrze się komponowały, a w końcu, żeby pieczywo dobrze smakowało. Cała receptura musi być przemyślana, dlatego często przekazywana jest z dziada pradziada. Wbrew argumentowi nie jem pieczywa, bo się odchudzam, warto dodać, że każdy rodzaj chleba ma inny wpływ na nasze zdrowie. Na przykład chleb pszenny jest dobry dla tych, którzy cierpią na nadkwasotę lub inne choroby trawienne, natomiast chleb żytniorazowy zaleca się osobom otyłym, cierpiącym na zaparcia i choroby serca.
Szczypiorniści Energii MKS Kalisz odnieśli siódme zwycięstwo w trwającym sezonie PGNiG Superligi. W środę w arenie gładko ograli outsidera rozgrywek Arkę Gdynia 27-16, rewanżując się tym samym za niechlubną porażkę na parkiecie przeciwnika.
Kaliszanie chcieli udowodnić, że listopadowa porażka w Gdyni była tylko wypadkiem przy pracy. To zadanie w pełni zrealizowali. W rewanżu nie pozostawili rywalom żadnych złudzeń, już do przerwy prowadząc 11-7, a kończąc mecz pewnym zwycięstwem 27-16.
Zawsze jest coś takiego, że po przegranym pierwszym meczu u siebie chce się drużyna zrewanżować. Tak samo było ze Szczecinem w tamtym sezonie, gdzie to był jeszcze mecz telewizyjny w dodatku, więc ten blamaż widziała cała Polska. I tutaj się zrewanżowaliśmy wtedy i dzisiaj tak samo. Fajnie, fajnie wyszło, że udało się zrewanżować za tamten mecz.
Kolejne świetne zawody rozegrał w bramce Łukasz Zakręta, który obronił 18 z 32 rzutów Gdynian. Z szansy skorzystali też gracze, którzy do tej pory rzadziej pojawiali się na parkiecie. W meczu z Arką trener Patrik Liljestrand testował różne warianty taktyczne pod decydującą część sezonu, która niebawem czeka ekipę MKS-u.
Mimo że już nie mamy praktycznie szans na play-offy, to taka wygrana 11 bramkami na pewno cieszy. No i to myślę dobry prognostyk na przyszłość. Już myślę szlifujemy formę przed tą najważniejszą częścią sezonu, która jest dla nas walka o utrzymanie.
W fazie zasadniczej MKS rozegra jeszcze 4 mecze. Ich wyniki nie mają jednak większego znaczenia, bo szanse Kaliszan na wejście do fazy play-off są co najwyżej matematyczne. Do fazy play-out, w której rywalizować będzie 6 zespołów i która rozgrywana będzie system mecz i rewanż, nie będą wliczane zdobycze punktowe z fazy zasadniczej.
Na pewno są takie oczekiwania, żeby w tej drugiej połowie tabeli zająć jak najwyższe miejsce i spokojnie się utrzymać. Szkoda tylko, że te punkty się zerują, bo na pewno mielibyśmy wtedy większe szanse. No a tak gra zaczyna się od zera i praktycznie sezon dla nas się zaczyna od początku.
Najbliższy mecz kaliscy szczypiorniści rozegrają w sobotę w Kielcach. Tam zmierzą się z niepokonanym PGE Vive.
Kompletnie pijanego mężczyznę zatrzymali za kierownicą Renault przypadkowi świadkowie, klient jednego z supermarketów i dostawca towaru. Gdy mężczyzna wyjeżdżał sprzed sklepu, skutecznie zablokowali mu drogę. Badanie wykazało, że miał 2 promile alkoholu w organizmie. I tą informacją, którą znajdziecie na portalu faktykaliskie.pl, kończymy dzisiejszy magazyn miejski w weekend. Przegląd najważniejszych informacji tygodnia. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.